Dzień dobry. Czasami pytacie nas, czy wino im starsze, tym lepsze. No, na to pytanie są dwie odpowiedzi tak naprawdę. Do pewnego momentu im starsze, tym czasami potrafi być lepsze, ale nie można przegiąć z tą długością trzymania wina w piwnicy czy gdzieś tam w jakichś schowkach. W związku z tym dzisiaj mamy dla Was bardzo ciekawą degustację. Degustację pionową, to znaczy będziemy degustować tylko jedno wino, ale w trzech różnych rocznikach. Postanowiliśmy zajrzeć do naszych zapasów, troszkę je uszczuplimy i przygotowaliśmy dla Was propozycję win w rocznikach dwa tysiące osiemnaście, siedemnaście i piętnaście. To będzie wino z Austrii, z odmiany Riesling, z winnicy Weingut Malat, z parceli, która nazywa się Silberbichl. I tutaj osoby, które znają język niemiecki, mogą od razu sobie pomyśleć, ten Silber pewnie związany jest z jakimś srebrem. I rzeczywiście, może nie ma tam kopalni srebra, natomiast fakt, iż parcela Silberbichl jest bardzo bogata, jeżeli chodzi o mikę, to w zachodzącym słońcu, takim jak mamy właśnie w tej chwili, ta parcela niejako połyskuje w kolorze srebrnym, właśnie za sprawą tej miki. Przy czym sama parcela ma bardzo ciekawy układ, dlatego że to jest układ tarasowy, w związku z tym ona niejako jest jakby pewnego rodzaju schodem, takim stopniem można powiedzieć, posadowionym całkiem daleko Dunaju i spogląda w stronę Dunaju, a skoro Dunaj, to możemy sobie od razu pomyśleć o glebach, które tam występują, bo nie tylko mika, ale przede wszystkim również różnego rodzaju gleby osadowe, piaszczyste, które naniósł Dunaj. Piaszczyste, a więc takie, które mają bardzo dobrą przenikliwość wody, w związku z tym ta woda tam niejako nie zalega, a tym samym w sytuacjach, kiedy są na przykład bardziej gorące lata, wtedy roślina musi głęboko korzeniami szukać wody po to, aby przeżyć. No i tak naprawdę my dzisiaj prześledzimy sobie, jak zmieniały się w czasie wina i co się dzieje z winem tym najstarszym, a może z tym najmłodszym. Zaczynamy zatem od wina z rocznika dwa tysiące osiemnastego. To jest wino Erste Lage, w związku z tym wino z parceli wysoko klasyfikowanej. No, osiemnasty rocznik, barwa w Rieslingu dosyć szybko się zmienia. Gdy Riesling jest młody, to zwykle wina są w kolorze białym. Tutaj mamy do czynienia już z takim żółtym, wręcz zahaczającym o, o złoty kolor. Jeszcze to nie są nuty takie idące w stronę wręcz takiej starego złota, czy jakiejś tam takiej brązowości, ale takie rzeczywiście pierwsze, pierwsze złotawe akcenty pojawiają się.
Nos bardzo dojrzały. Sporo tutaj owoców, owoców takich trochę tropikalnych, ta-, tak bym je określał. Oczywiście typowa dla Rieslinga cytrusowość i świeżość, aczkolwiek ten tropikalny owoc chyba tutaj jednak jest istotniejszy. To nie jest taki super świeżutki Riesling, to jest Riesling, który zapowiada, iż spory ładunek taki emocjonalny możemy spotkać w kieliszku. Delikatna też pikantność, ale to takie subtelne, subtelne dotknięcie tej pikantności. Ona, myślę, że w tych kolejnych rocznikach będzie dużo większa. Fantastycznie zintegrowane wino. Kwasowość, która jest oczywistością w przypadku Rieslinga, jest wsparta taką dojrzałością. Czujemy grejpfruta, czyli taka lekka też cierpkość typowo dla, dla grejpfruta pojawia się, ale ciągle to, co w nosie było pierwszym takim wrażeniem, czyli ten owoc tropikalny również obok tego grejpfruta pojawia się. To wino nie ma znamion takiego wina już starawego. Tu ciągle jest pełna werwa, ciągle jest pełna energia. Michael Malat, producent, podaje, iż te Rieslingi mają potencjał dojrzewania kilkunastoletni, a więc osiemnasty rocznik pewnie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku również będzie ciągle w bardzo dobrej kondycji. Wino dojrzewało, wino fermentowało w sposób spontaniczny, a więc w towarzystwie naturalnych, dzikich drożdży i dopiero później po tej fermentacji trafiło do dużych beczek. No, sporych tak naprawdę, o pojemności około trzech tysięcy litrów, przy czym tego rodzaju beczki, one już dawno nie oddają aromatu dębiny, one raczej mają ukształtować charakter wina, pewnego rodzaju strukturę, przy czym w tych beczkach również pozostawiono wino razem z osadem, w związku z tym te drożdże sprawiły, iż Riesling nie jest taki, można powiedzieć, agresywny, nie jest taki mocno kwasowy, raczej pewnego rodzaju właśnie kremowość w nim występuje. Świetne wino do, do ryb, do owoców morza, ale oczywiście jak to Riesling również świetnie sobie poradzi z tłustymi, białymi mięsami. Zobaczmy, co się wydarzyło w roczniku siedemnastym, który był lepszy niż rocznik osiemnasty. No sprawdźmy zatem. A więc mamy Rieslinga z rocznika dwa tysiące siedemnastego.
O, i pierwsze zaskoczenie. Barwa jaśniejsza. Jeszcze nie ma tych złotawych refleksów. No, pierwsze takie wrażenie, pewnie ten rocznik osiemnasty ma troszkę krótszą przyszłość przed sobą, ale też, tak jak wspomniałem, prawda jest taka, iż osiemnasty był minimalnie słabszym, siedemnasty był znacznie bardziej atrakcyjnym. Tutaj mamy fajną, taką żółtawą barwę, nie ma jeszcze tych, tych złoceni. A co w nosie? Cytrusowość, skórka cytryny, również grapefruit, przy czym brakuje tych nut tropikalnych. Za to pojawia się pikantność, ta, która tutaj była takim akcentem w tym winie w siedemnastym roczniku. No już, że tak powiem, próbuję wybrzmieć, wejść na scenę i powiedzieć: halo, halo, jestem tutaj. Riesling jest świetną, świetną odmianą, która właśnie potrafi pikantność pokazać i charakter miejsca, czyli tak zwanego terroir, czyli zbioru różnego rodzaju czynników, które powodują, iż to konkretne miejsce ma jakieś swoje własne cechy, a finalnie wina stamtąd pochodzące są wyraźnie różne niż te, które pochodzą z innego miejsca. Mamy do czynienia z sytuacją, kiedy winiarz produkuje wino w taki sam sposób, tylko że ono pochodzi z dwóch różnych albo nawet trzech różnych parceli i mimo tej samej metody produkcji okazuje się, że mamy do czynienia z dwoma albo z trzema zupełnie różnymi winami. To właśnie jest to terroir, czyli cechy, które powodują, że wino z danego konkretnego miejsca odróżnia się pewnymi cechami smakowymi czy zapachowymi. Wyraźnie wyższa kwasowość. Kwasowość, która jest pierwszym wyznacznikiem tego wina. I od razu mamy tutaj podpowiedź, gwarancję trwałości. W związku z tym, jeżeli mamy kwasowość w winie, to możemy spodziewać się, że wino dłużej nam wytrzyma. Zatem wino z rocznika dwa tysiące siedemnastego jawi nam się jako świeższe, pełniejsze werwy. No, zobaczymy, co się wydarzy z rocznikiem dwa tysiące piętnastym. W tym przypadku wykorzystałem również inny kieliszek, dlatego że starsze wina możemy podawać w troszkę bardziej pękatych kieliszkach, po to, aby one nam się lepiej otworzyły. Zaskakujące. Kolor wcale nie przypomina tego z roku dwa tysiące osiemnastego. Jest tak szczerze mówiąc pomiędzy siedemnaście a osiemnaście. Delikatne, naprawdę subtelne, widzę jakieś takie nuty złotawe, chociaż nie, to ciągle jest świeże wino. piętnasty rocznik, dziewięć lat Riesling.
To jest to, co w Rieslingach rzeczywiście chyba najbardziej lubimy, czyli taką finezję i pikantność. Nuty lekko tropikalne, ale również także cytrusowe. Delikatne dotknięcie takich nut petrolowych. Ja wiem, że Michael Malat nie do końca lubi, aby tego rodzaju nuty wybrzmiewały w jego Rieslingach, natomiast to jest naturalna cecha odmiany. Im starsze wino, tym łatwiej pojawiają się te nuty właśnie petrolowe i one w przypadku tego wina sprawiają, iż dochodzi jakby nam ten trzeci właśnie wymiar, który informuje nas, mamy do czynienia ze starszym winem. Rocznik dwa tysiące piętnasty był bardzo dobry w regionie Kremstal. Tam rzeczywiście pogoda sprzyjała, zbiory były odpowiednio wysokie, ale również przede wszystkim jakość winogron pozwalała winiarzom stworzyć wina, które mają bardzo długi potencjał do dojrzewania. Wino dziewięcioletnie, ale myślę, że spokojnie jeszcze dwadzieścia lat przed tym winem jest. Tylko i wyłącznie na razie tak wnioskuję po samym nosie. Zobaczymy, co się okaże w ustach. Zupełnie inna charakterystyka. Ciągle bazujemy na fajnej, wysokiej kwasowości, natomiast doszła taka, taka część wina, która podpowiada nam, że wino zaczyna wchodzić w wiek, no może taki wczesnodorosły, czyli mamy lekko podpieczone jabłka, jakieś takie nuty lekko suszonych moreli, przy czym to ciągle nie jest przyciężkawy taki jesienny aromat. Tutaj cały czas jest środek ciepłego lata, ale lata, które wyjątkowo nam się udało. Zatem, odpowiadając na pytanie postawione w pierwszej części naszego filmu, czy starsze wino oznacza, że będzie lepsze? Na bazie tych trzech Rieslingów z rocznika osiemnaście, siedemnaście i piętnaście mógłbym tak odpowiedzieć. Przy czym wiem, że te roczniki między sobą różniły się. W związku z tym każde wino jest inne. Rocznik osiemnaście, wino tropikalne, dojrzałe, ładnie zbalansowane, gotowe już do picia. Rocznik siedemnaście wydaje się, że ma całkiem spory potencjał na przyszłość. Fajna taka jędrna kwasowość. Wybitny rocznik piętnaście powoduje, iż zaczyna się w tym winie pojawiać Finezja i taki kolejny wymiar smakowy. W przypadku tego rodzaju win możemy powiedzieć tak, im starsze, tym lepsze. Oczywiście do pewnego momentu. Ja tutaj szafowałem datami dwadzieścia pięć, trzydzieści, dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwa tysiące trzydzieści, czterdzieści. To wszystko jest oczywiście możliwe w przypadku takiego wina, ale pewnie później już nie. W związku z tym, jak macie w swoich piwniczkach różnego rodzaju starsze wina, przyjrzyjcie im się dokładnie, poczytajcie, czy roczniki z danych, które znajduje się, znajdują się na waszych etykietkach, mają potencjał do dojrzewania, a przede wszystkim, co chyba najistotniejsze, musicie sprawdzić, z jakich odmian winogron wina powstały, dlatego że pewne odmiany bardziej nadają się do tego, aby być pozostawione na, na dłuższy czas w piwniczkach i aby nabierały swojej dojrzałości. Taką właśnie odmianą jest Riesling. Jeżeli podobał, podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej tego rodzaju porównań. W naszych magazynkach jeszcze mamy kilka starszych roczników, także niewykluczone, że za jakiś czas pojawi nam się kolejna pionowa degustacja win takich samych, ale z różnych roczników. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem.